Szybki manhunt, lecimy tutaj.
No, ja już na siebie ustawiłem.
Szybki manhunt, dobra.
Już na siebie ustawiłem.
O, jesteś, brażancie.
Ja już na siebie ustawiłem, działa.
Już działa na mnie?
Chyba, czekaj, obkręcę, chodź tu. Obkręcę się wokół ciebie. Ta działa na bobra.
Na mnie? Ale na pewno na mnie.
Tak, na bobra.
Elo!
A, czekaj! Kurna, chamy. Bobrze, wracaj tutaj.
Nie zrobiliśmy tych serduszek.
No dobra, walić, bez serduszek. Bobrze, wracaj tu.
Nie.
Tak. Giń, Bobrze. Nie. Dobra, jedzonko ci zrobię.
Tobie też.
Nie, skąd?
Skitowania.
Kiedy?
Teraz. Co ty mnie tak doganiasz?
Bo tak. Co?
Spadaj stąd.
Dogonię się.
W twoich snach, brażancie. W twoich snach, bażancie.
Chłopie, trzeba było nazwać ten serwer Dream Speedrun, to od razu by była wioska.
Może.
A obok jeszcze ruina portal do dokończenia.
No. Tak by było.
Byłoby. Jeszcze jak. <coughs>
No nie!
O nie. Dobra. Cofka. A może?
Brian! Chodź tu!
To. O nie.
<laughs> O nie! Zaczyna... To jest zamiana ról w tym momencie.
Zostaw mnie. Geju.
Nie zostawię.
<laughs> Nie.
Ale ja i tak muszę iść za tobą, no bo... <laughs> No dobra, buduj się do góry.
Co teraz? Nie! Wybóbr.
A!
Nie. Nie, dobra.
<laughs> A dobra, i tak, i tak trakuje na mnie, to nie ma co.
Dobra.
A, tutaj się zaczyna normalny biom, mam siekierę, to zaraz coś upoluję. I będzie git.
No dobra.
<gasps> O, fajny biom, znaczy fajna struktura. Boże, debil.
Albo nie, dobra. O. Tak miło. Jestem uselessem.
No jesteś uselessem. Twoje życie jest useless.
Chłopie. Gdzieś widział, co właśnie zrobiłem.
Chcesz się bić?
Nie, nie wiem.
Chcesz się bić?
Cześć. O kurde!
W dupę.
Chodź tu.
Dobra, spowolniłem cię tą wodą, nice. Aż tos jestem.
Tak. Tos. Nie ta grupa graczy.
O.
Nie. Chodź tu. O fuck.
<laughs> Ale bombę wyrwałeś.
Jaką bombę, pusty hit. Hejter. O, dzięki. Nie.
Jest!
Nie. Nie. To nieźle.
Jak ja nie lubię nocy w Minecrafcie.
Dobra, to już szybko się zrobię. Pali się żelazo następne. Ale tarczę na radę.
Muszę się zapatrzyć w jedną rzecz. O właśnie w tą, o właśnie w tą rzecz chciałem się zapatrzyć.
Dobra, coś takiego.
Jak tam przejść grę poniżej jakichś trzech godzin, to jest graniczy z cudem.
Zapewne.
Ja nie wiem, ja nie znam osoby, która na jeden osiem... Tam nie ma ani bastionów, ani wiosek takich fajnych, ani tarcz nie ma, yy, ani łódek takich fajnych nie ma.
Uuu.
Na przykład nie możesz pojechać sobie tak po tego.
Nie.
Ale powinienem też inną rzecz zrobić. Mianowicie zaopatrzyć się w jedzonko. <gasps> Dwa creepery. Na szczęście tarcze.
A ja zaopatrzyć się w dogonienie ciebie. Nie no, już prawie wywaliłeś się na samym starcie. Miało być tak pięknie.
Nie macie tutaj nigdzie w pobliżu, ale i tak siekiery nie ściągam, bo chciałem ściągnąć, bo mam dużo rzeczy strasznie potrzebnych. I tak pomyślałem, że może teraz ściągnę, jak się nie ma nigdzie w pobliżu, ale zawsze możesz mi gdzieś tu wyskoczyć. I to będzie waste'owanie time'u po prostu, zmienianie na siekierę. Więc po prostu lecę, moby się zaraz będą palić. Ty zginąłeś niedawno, więc jeszcze itemów pewnie nie odrobiłeś. Co jest? Let's go! Ja tak patrzę sobie na F pięć, wyłączam F pięć i widzę fajną strukturę.
Bank mi się przyda. Tak. Tak myślałem. Gdzie jest ten pająk? Nie.
Widzowie teraz mogą pisać w komentarzach, ee, czy Brażant mnie pokona, czy mnie nie pokona. To jest ten moment w filmie, w którym trzeba obstawiać, kto kogo pokona. Ja myślałem, że to będzie ten.
Pa, zabrał. Aha. Stary się wkurzył.
Muszę powyrzucać takie rzeczy, które mi totalnie nie będą potrzebne prawdopodobnie.
Aha.
Aha, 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 no właśnie, aha.
Ja się nie spodziewałem.
Brażancie!
Otóż to. Czyli rozumiem, że muszę się spieszyć na ciebie.
Brian!
Serio? O, się wystraszyłem. Nie. Zostaw.
No dobra.
O, się wystraszyłem. Wiedziałem. Ducha. Jak się wystraszyłem.
Nie no. Miałem pełno. <laughs>
<laughs> Ej, ale...
Ja tak sobie myślę, ja tak sobie myślę, dobra, zbiorę sobie żelazo, go tutaj na sto procent nie ma, patrzę, on tu jest. Chłopie, chciałem postawić ten blok tam.
A patrzę i to jest jakiś roz... tego, ro... rozgałęziony cave, więc...
Jak ja przecież, chłopie, nie, normalnie ciśnienie plus tysiąc.
<laughs> Nie no, chłopie, normalnie. Co ty sobie myślisz, że to będzie ze mną e, łatwo na Manhuncie?
Albo więcej niż tysiąc. pięćset, nie tysiąc. Bo, bo aż tak to nie, ale...
Ja w ogóle łuk ze szkieleta dropłem.
No właśnie zauważyłem. Gdyby nie łuk, to byś może mnie nie wygonił jeszcze. Ile ty miałeś strzał?
Chłopie, ja mam... W zasadzie to sześć. Ja w ogóle zauważyłem twój nick, ja nie wiem jakim cudem ty nicku mojego nie widziałeś, przecież ja...
Ja twojego, ja, ja kompletnie, ja nie patrzyłem na kompas, nawet nie wiedziałem, że on zawrócił na ciebie. O, dobra. Ja w ogóle nic nie zauważyłem. Po prostu dostałem takiego mindfucka na ryj, że ty tu jesteś. Aha.
Ale przecież był mój nick, ja w twój nick widziałem, a ja nie shiftowałem.
Ja twojego nie widziałem. Aha, dobra, nie.
Co?
Aha. Przypadkiem sobie zapauzowałem.
Kurde no.
I...
Dobra, spoko, i tak nie, nie tego nie będę pewnie...
Dobra, dobra.
Nie, i tak by się nie chciało mi wrzucać twojego P O V, bo to jest kupę roboty z tym.
O.
Kurde, bo jest ograniczony render przez ten serwer akurat. Ale ja nie shiftowałem, ja, bo ja chciałem na ciebie wybiec.
Przesunąłem. No właśnie wiem, ale no, nie wiem, co ja zrobiłem.
Bo ja, bo wiesz, ja zauważyłem twój nick i jak ja zauważyłem, że ty się zatrzymałeś, to nie, nie shiftowałem, tylko chciałem na ciebie wybiec, nie?
Aha.
Żeby ci walnąć crita, nie?
Trafiłem pułapkę.
No diamentowa się sekundę ładuje, a kamienna się ładuje z półtorej sekundy. A żelazna z sekundę dwadzieścia pięć, coś takiego.
Dobra, pierwszy raz w historii Minecraftowego, chłopie.
Manhunta.
No, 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 dokładnie. Robię coś takiego. W tej wersji przynajmniej. Może to coś da.
A co robisz? Tak z ciekawości.
Może, może, mo, może coś siądzie.
Dobrze, że jest dużo owiec, bo potem będę miał łatwiej do One Cycle, bo dzisiaj praktycznie w ogóle nie trenowałem One Cycle, więc jeżeli chodzi o One Cycle, e, ja wiem, że nam e, tego, nam e, tym...
Naprawdę? Robisz. Na M C przecież jest gorzej, nie?
No tak, więc dlatego będę miał więcej łóżek i ją po prostu to podłożę pod twarz.
A ile masz łóżek, tak z ciekawości?
Nie mam na razie żadnych łóżek, ale y, mam dużo wełny i jeszcze w...
No właśnie.
E, bo wiesz, my gramy na jeden szesnaście jeden, nie?
W Bastionie.
Czyli tutaj brutów nie będę miał. I będzie...
O nie, no faktycznie. Ja mam jako
E, I będę miał łatwo w bastionie. E,
Ile tu jest mobów? Wycofuję się. Nie wiem, co zrobię, ale na pewno coś będę musiał wymyślić.
Ja na pewno muszę zebrać to, bo to jest na pewno przydatne. Ja lubię tego używać bardzo na Manhuntach.
Ja na tej wersji nie mam ustawionej gamy, więc u ciebie będzie jaśniejszy ekran na pewno.
E, ja też nie mam ustawiony, w sensie miałem ustawioną, ale mi się zepsuła, więc też nie mam ustawionej gammy.
No. No i git.
To jest ciekawostka dla speedrunnerów.
<laughs> To jest ciekawostka dla, nie wiem, dla graczy podstawowych, którzy nie wiedzą, jak to zdobyć.
Flinta?
No właśnie. Otóż to, że Flinta.
Kurde, bo przez ten serwer to tak mało mi się renderuje tego terenu i nie wiem, czy nie przegapię zaraz jakiejś okazji.
No mogłem nam powiększyć w ustawieniach render distance. W sensie takie ogólne.
To czemu tego nie zrobiłeś, kryminalistą?
<laughs> Żebyś miał trudniej. Żebym bardziej ja miał łatwiej, o.
Tak ciężko jest?
Tak.
Powiększyć render?
Mhm. Co jest? Stary z łopatą. <laughs>
Czekaj, czy to jest to, co ja myślę?
No, wydropili. Wybuchaj. Git.
Nie, to nie jest to, co ja myślę.
Dobra. Ja cię muszę gonić już. Jestem dość...
Dobra, wiem, co muszę zrobić.
Tym razem wziąłem jedzonko.
Czekaj, tak sprawdzę dla pewności. F trzy G. Czasem może tak się stać.
Jak?
No way, no way!
To? Co ty tam? Aha. Nie, znalazłeś treżera. Treżera, jak już F trzy ten, jak, jak w ogóle F trzy wciskałeś, to chyba treżera.
Ja zawsze jak podpływam do takiej wysepki, to sobie po prostu sprawdzam na F trzy G, czy nic nie ma. Przypadkiem. Bo często na takich wysepkach są bardzo, bardzo często.
O, dobra. Na to czekałem, tylko na ten drop czekałem.
O, let's go! Dobra.
Hmm.
Jest optymalnie.
Nie no, na S dwa było z tobą łatwiej.
Oj, żebyś się nie zdziwił.
Na S dwa na siekiery było z tobą łatwiej niż tu.
No bo tam e, tego, są diaksowe sety, nie? I tam e, kilka krytów trzeba, żeby zabić, nie? A tutaj to wystarczy ten, e, dwa kryty i już jesteś po człowieku, nie?
Tak. Tutaj, wiesz, tutaj trzeba mieć dobry movement. Ty masz lepszy.
No chłopie, ale na razie jest jeden łowca, potem jak dojdzie jeszcze trzystka na przykład i Hakamaka i Badline.
Nie, trzyska, trzyska. Z trzystką to już będzie łatwo z tobą.
No to w takim razie bierzemy Badline'a albo Hakamakę.
Nie.
W ogóle wiesz, że Hakamaka ostatnio mnie rozśmieszył?
Oni nie, oni nie zrobią.
No way, no way, no way, no, no way, no way.
Czym?
Słyszałem.
Za dużo angielskiego? Kryminalista. Jesteśmy w Polsce.
Bez kitu.
Kurde debil.
Ale drop.
Brian, nie powiem ci, co teraz zrobiłem, ale zobaczysz to na nagraniu potem na YouTubie. To normalnie się zlejesz.
Szczerze... Ale...
Nie, piesek czy konik?
Ale lucky, ale lucky.
Pie... Piesek czy konik? Piesek, sto procent.
Ale lucky.
O, mówi, że laki. No to musi być tego piesek.
Hmm.
O, ruiny, ruiny, to się przyda.
Jezus Maria, się wystraszyłem przez to.
Ruiny się mogą bardzo przydać.
Tak, no, no. Ten myk z tą zapalniczką też jest spoko. Jeżeli mi się pies nie pali. <laughs>
Wezmę tylko to na razie.
Właśnie. Dobra. Idę po ciebie. Dobra. Jak teraz siądzie, to nie wiem. Dam mu jeszcze. Dobra, nie lubię tego psa. <laughs>
To wie, dobra, to wiem przynajmniej, co masz już.
Nie no, akurat teraz miałem jedną kość i chciałem pieska sobie oswoić i nie udało się.
Let's go.
Ogółem to gonię cię na koniu, więc będzie szybciej.
O nie, lag. Dostałem laga, jak byłem pod wodą.
Idealnie.
A dobra, już, już nie mam tego laga, już jestem bezpieczny.
<laughs> Czekaj, jaka była zasada, że jak y, łowca chce iść... Y,
Że jak łowca chce dojść do to...
jak łowca chce iść do, jak łowca chce iść skorzystać, skorzystać z toalety, to, to, to ten.
Że jak łowca chce iść do toalety... Jak łowca chce skorzystać z toalety, to ja mogę s...
To, to jego problem, a jak speedrunner chce, to wtedy łowca nie biegnie, łowca nie biegnie, nie? Czy coś w tym stylu.
No tak.
No dobra, dobra. Kolejna White Spikes, ile tego tutaj jest?
Za dużo.
No, zdecydowanie. Tu jest taka wysepka, tutaj możliwe, że będzie ten. Jakbym znalazł treasura.
A, pewnie ta mapa prowadzi do tego, dobra, to tą mapę wyrzucam, bo to jest ta mapa, która prowadzi do tamtego skarbu, który już odkryłem, e, tego, mm, przez koordynaty, przez e, tego, przez F trzy. O nie, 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 ja podziękuję z tego Mining Fatiga, ja nie chcę się zbliżać do monumenta.
I... Nie ma. Kurde.
Ja podziękuję, ja się wolę do monumenta nie zbliżać, nie chcę Mining Fatiga na cztery minuty.
Może tu? Nie, dobra, to nie jest, to nie jest tak. Czyli jesteś na, na Oceanie jesteś, dobra.
Mhm, no jestem, to akurat mogę ci mówić.
Teraz, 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 na, teraz na Silu cię dogonię. Tylko moje pieski chyba. No.
No nie, bo one się teleportują za tobą, zawsze.
No tak, no tak, ale one jak wejdą do wody, to czasami nie mogą się tele tepnąć.
Teleportnąć.
Teleportnąć, no. <laughs>
Obiadek. No.
Gdybym wiedział, że akurat dzisiaj będzie ten hunt, a akurat zapomniałem, że mieliśmy go w ogóle zrobić, to mi się może trochę przygotował.
Dobry obiadek.
Trochę bardziej.
No, prawie mnie rozdobiłeś, bo dostałem crita od ciebie.
Co? Jaki? Nie. Że, że aż tak?
Let's go. Nie wiem, ile razy już let's go powiedziałem.
Chłopie, ja zaraz, ja zaraz, ja zaraz, zaraz Manhunta, zaraz, ten, zaraz, <laughs> Jezus Maria, wysłowić nie mogę. Zamiast Manhunta zaraz będę robić ten domek i survival.
Let's go.
<laughs> Rarest biomy tutaj się trafiają.
Dobra, Brian, miło było.
A, nie. Pod wodą, sto, pod wodą sto procent.
Miło było, ale się skoń...
Dobra.
Miło było, ale się skończyło.
Skończyło?
Lecimy do drugiego etapa Manhunta.
Czyli koniec Manhuntu.
Brażant.
Nie, jednak nie. Myślałem, że koniec Manhuntu.
Nie, nie, nie. Lecimy do drugiego etapu Manhunta.
Dobra. <laughs>
Brian V S i M Q na speedrun.
M Q Minecraft. Lider. Co? Ale cofło. A nie, po prostu był zbagowany trochę. Idealnie tu.
Teleportnąć.
Uuu. Jak ciekawie. Czekaj, czy ty wlazłeś na Nether? Nie, dobra.
O mój Boże.
Jeden na jeden jest ciężej.
Ja pierdzielę! Ja pierdzielę! Nie pytaj, jak żyję, bo ci nie odpowiem.
Bo ci nie odpowiem. Duża różnica. Aha! Tridentowy. To nie, źle.
Nie pytaj, błagam cię, jak żyję, bo nie wiem sam. Zobaczysz to na nagraniu.
Nie zapytam.
Cyknąłem perłę, bo mi wcześniej wydropiła z Endermana, w lawę i prawie zginąłem.
Mów dalej. Mów dalej. Czekaj, ty jesteś już w Netherze?
Nie.
To masz szczęście.
O, fajna rzecz.
Jak wejdziesz, to będę musiał na własną rękę wchodzić do Netheru, bo wtedy nie będę wiedział, gdzie ty byłeś.
Bo mi się pomylił slot i zamiast wziąć wiaderko i zebrać lawę, to ja cyknąłem perłę w tą lawę, ale się...
Z tego co pamiętam, to ten, ten plugin działa tak, że nie pokazuje ostatnich kroków gracza.
Mm. Teleport.
<laughs> Teleportnąć. Dobre, dobre wejście.
Dobra, jestem Brian.
To co, zaczynamy z powrotem?
Tak, dobra. Zacząłem.
Hello!
A, Brian!
<laughs> Co?
To jest oszustwo.
Jak oszustwo? Przecież ja tam stałem przez cały czas.
Ta, stałeś przez cały czas.
Idealnie byłem za tobą. To jest nagrane, mówię ci, że stałem przez cały czas. To jest nagrywane. Gdzie ty gdzieś uciekł? Mówię ci, zobaczysz na nagraniu, że cały czas stałem w miejscu jak grzeczny chłopiec. <laughs> I chyba cię zgubiłem, gdzie ty jesteś. Tutaj. Stałem, pływałem sobie w kółko. Jak... nie wiem. Gdzie ty jesteś?
Nie wkopuj się do mnie, błagam.
Ty jesteś pode mną.
Ja pierdzielę. Jest! Let's go!
Nie.
Tak!
Nie.
Brian!
To jest niemożliwe.
Po co ty miecz skraftowałeś?
No właśnie mówiłem, że to jest coś, czego nie byłem pewny. I zrobiłem.
Go, koleś z tridentem, wypierdzielaj.
Nie, to jest G G, ja nie wiem, kiedy cię dogonię. Jedynie gdzie bym mógł cię dogonić, to chyba w Netherze, a w Netherze kompas nie działa. No dobra, czyli już wiem, co muszę zrobić.
A ty sobie chociaż jakiegoś respa zrobiłeś? Dobra, zobaczymy teraz.
Nie. Nie, nie tym razem. Let's go! Dobra, Brian, zmutowujesz się? Dobra, Brian, miło się grało, ale trzeba w końcu Manhunta zakończyć, prawda? Więc let's go! Względem respów to ja mam strasznego pecha. Dobra. Kurde no. No nie, no. No nie wyszło mi.
The end.
The end.
<laughs> No nie wklałem.